Audycja finansowana przez sponsora Centrum Monitoringu Społecznego i Kultury Obywatelskiej ze środków budżetu samorządu województwa dolnośląskiego.
Już ponad 2 miesiące w centrum Kijowa trwa protest tysięcy Ukraińców. Na początku demonstranci nie zgadzali się ze stanowiskiem prezydenta Wiktora Janukowycza, który wycofał się z podpisania układu stowarzyszeniowego z Unią Europejską. Po wydarzeniach z 22 stycznia, kiedy na Majdanie zginęli ludzie, konflikt między władzą a społeczeństwem zaostrzył się. Atmosferę grozy potęguje widok stojących na ulicy Gruszewskiego oddziałów Berkutu. Wokół wraki wypalonych autobusów, stosy opon i stale wzmacniane barykady. Do stolicy Ukrainy przyjeżdżają mieszkańcy z najdalszych zakątków tego kraju, aby wyrazić swoją solidarność z protestującymi, a także uczcić pamięć ofiar tragicznej styczniowej nocy. Na Majdanie można spotkać wielu naszych rodaków, którzy tutaj przyjmowani są bardzo serdecznie. Ukraińcy walczący o swoje prawa wdzięczni są Polakom za wsparcie. Z naszej ojczyzny dociera bardzo tutaj oczekiwana pomoc humanitarna. W centrum Kijowa rozdawana jest ciepła odzież, nie brakuje polskiej żywności, lekarstw i środków opatrunkowych. Wyrosło tu doskonale zorganizowane miasteczko namiotowe. Społeczność prawie każdego większego miasta ma tu swoje przedstawicielstwo. Obcy są natychmiast rozpoznawani. Porządku na placu pilnuje ochrona Majdanu. Jednym z jej liderów jest Polak z Kijowa, Andrzej Gabrow.
To było najtrudniejsze miejsce w ostatnich tygodniach. Tu walczyły się, powiedzmy, non-stop 24 godziny walki. Można to nazwać takie sobie miejsce żałoby. Z tamtej strony mamy Berkut, który atakował naszych chłopaków, naszych aktywistów, nasz naród. W tej chwili nic się nie dzieje. Czekamy na, powiedzmy, na rozmowę. Oni między sobą tam rozmawiają. Parlament niby to ustala przepisy różne rodzaju. Niby to oni się zgodzili zwolnić wszystkich naszych zatrzymanych chłopaków, którzy siedzą w więzieniu.
No ale nie wierzymy im do końca i nie wierzymy, że to się wydarzy. Jak to się wydarzy, to wtedy możemy o czym innym rozmawiać. A z tej budowy to tam na górze to snajperzy siedzieli, strzelali po ludziach. Tak. Tu ten, kto się tu znajduje, to nikt nie jest bezpieczny, bo nie daj Boże coś, oni od razu mogą strzelać. Podczas tego ataku to wyciągałem spod tych granat, jak rzucali, z tego obstrzału, to wyciągałem bardzo dużo ludzi rannych. Teraz niesiemy ochronę tych szpitali. Otrzymujemy, bo normalnie jak przywozili naszych ludzi do szpitalów, to od razu policja nawet zabierała ich rannych i wywozili do posterunki. Nie dawali nawet, żeby lekarze tam coś. To dziękujemy też ukraińskim lekarzom, którzy nawet, żeby ludzi naszych policja nie zabrała, to swoimi samochodami wywozili do siebie do domów i powiedzmy operacje robili w swoich warunkach u siebie na mieszkaniach. Szanujemy pamięć czterech naszych takich bohaterów, którzy położyli swoje życie za Ukrainę, za przyszłość Ukrainy, za zmiany w Ukrainie, żeby mieszkać, żeby ludzie mogli mieszkać w normalnym, wolnym państwie. To widzimy Sennik Roman, Wierzbicki Jurij, Nigojan Siergiej i Żyźniewski Michajło. Oni pierwsi na siebie przyjęli ten atak tego Berkutu. Oni wyciągali spod ataku rannych. Ludzie przynoszą kwiaty, obrazki. Tutaj zawsze stoi taka skrzynia, gdzie ludzie rzucają tam pieniążki, pomoc tym rodzinom, którzy <coughs> dzieci zostały zamordowane, powiedzmy, na tej barykadzie.
І той ночі я був там під кулями. І якраз я їм дав масло свяття, єлеопомазання. Ну, по польському не знам, як то польський
Ostatnie namaszczenie.
Так, я дав ostatnie намащення і Сергію Нігояну, от його кров. О, видите, то є таке бліда кров, то його від сведра його. От сведра.
To ksiądz był przy ich śmierci.
Так, при їх смерті я молився і дав їм останнє намащення, а також і Михасю Жизневському те саме. Повністю все, що потрібно, сам Бог мене закликав, це чудо, щоб такі діти.
A ksiądz nie bał się tam pod kulami? Nie bojali się?
Ні, там нема страху. Там є любов, є воля. Ну, той день я похоронив сина. Ну, він був 2,5 рочки. І саме 22-го я похоронив сина. І так два сини практично на моїх руках померли герої України.
Paliliśmy opony, to była normalnie taka czarna ściana, żeby snajperzy nie mogli nas podstrzelić. Taka barykada ze strony Berkutu, to oni się znajdowali w tych autobusach. To wszystko jest ich. To zabrane u ludzi, bo oni powynajmowali normalnie autobusy, to nawet autobusy, którzy wozili dzieci do przedszkola. Bo tu jeden z tych autobusów to miał napisane, że od prezydenta dzieciom. Ten rząd to się boi ludzi, bo najgorsza dla nich, powiedzmy, armia to naród ukraiński.
Беззаконня наші, святий посіти, ісцели немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, ojciec Michał Dudar, grekokatolicki.
Na wieki wieków.
Z polskimi korzeniami.
Tak, a jest rzymskokatolicki ze Zgromadzenia Księży Chrystusowców dla Polonii i Polaków za granicą. Takie zgromadzenie zakonne.
Bardzo dobrze.
Pracujemy tutaj blisko ponad 250 księży rzymskokatolickich z Polski. Posługuje, prowadzi działalność duszpasterską na terenie Ukrainy.
Bardzo dziękujemy. To jest wielka praca, wielka, bo trzeba duchownego takiego prowodu.
I się solidaryzujemy z tym wielkim ruchem.
Bardzo dziękujemy всьому польському люду, польській церкві, всім людям добро. Ми bardzo, bardzo dziękujemy.
Dziękujemy bardzo za podtrzymkę z boku naszych sąsiadów z Litwy, z Białorusi, z Gruzji i oczywiście z Polski. Tutaj, kiedy przychodzę na ten plac główny w Kijowie, często można zobaczyć prapor polski, tak, i nawet nie tylko proste ludzie, a zwróćcie uwagę, jak dużo zrobił dla porozumienia w Ukrainie, jaka była ogromna podtrzymka z boku i Kwaśniewskiego, i Walensy, Lecha Walensy.
I Walensy.
Takie wrażenie, że im to byli więcej, niż naszym kierownikom, naszemu prezydentowi. To ogromna Ogromne podziękowanie dla waszych kierowników, dla obecnej władzy. Wszystko robią dla tego, żeby Ukraina zwalczyła ten reżim.
Прогнозувати щось, маючи такого сусіда, як Росія, яка попросту банально купує українську владу, шантажує українську владу і газом, і великим бізнесом.
Prognozować, kiedy Ukraina ma takiego sąsiada jak Rosja, jest bardzo trudno, zwłaszcza kiedy tak prymitywnie podkupuje ukraińską władzę i gazem, i wielkim biznesem.
Дуже тяжко сказати, але я думаю, якби була сильніша підтримка Євросоюзу і дійсно були введені якісь санкції проти олігархії, проти влади, можливо, це дало б нам якісь сили зробити такий ривок до перемоги.
Może gdyby było większe wsparcie od Unii Europejskiej, jakieś sankcje przeciwko oligarchii i władzy, wówczas dałoby to nam więcej siły, aby walczyć o zwycięstwo.
Ja była praktik Wrocław, Rolnicza Akademia. Studenty nas nauczali polska mowa, polskie pieśni. Ja знаю polskie pieśni. Можу заспівати. Proszę bardzo. Gdybym miał gitarę, to bym na niej grał. Opowiadałby o swej miłości, którą przeżyłem sam. Opowiadałby o swej miłości, którą przeżyłem sam. A co? My witajem was, Ukraina, nasz Majdan, dziękuję bardzo. Polska, що ви нас, да, jeszcze Polska nie zginęła, a що ви нас підтримуєте, підтримуєте. Ми вам dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
Шановні друзі поляки, щиро вдячний вам за цю підтримку, яку ви постійно надаєте нам морально.
Szczerze jestem wdzięczny wam za to wsparcie moralne, którego stale nam udzielacie.
Дякую вам за це, за цю допомогу.
Dziękuję za tą pomoc.
І ми радіємо, слухаючи вашу підтримку із екрану.
Słowa otuchy płyną do nas również poprzez telewizję. Cześć wam i chwała i dziękuję, że stanęliście na nogi i pozbyliście się tej komunistycznej władzy.
Честь і слава вам! І дякую за це, що ви вже стали на ноги і позбулися тої комуністичної влади.
Я почну з того, що ще Польська не згинела.
Dziękujemy.
Да. І ми маємо стосунки із Лігоновським повітом Польщі. І я люблю поляків, дякую їм за те, що вони нас підтримують, особливо телебачення, особливо мас-медіа.
Ja lubię Polaków i dziękuję za pośrednictwem telewizji, że nas wspieracie.
Зараз будуть показувати мою пісню «Слава Україні!».
Szczególnie dziękuję mass mediom. Zaraz tutaj będą prezentować moją pieśń.
Я був довіреною особою Ющенка, і якби не 2004 рік, то цього б не було.
Jestem człowiekiem Juszczenki i gdyby nie 2004 rok, tego nie byłoby. Tego dzisiejszego Majdanu.
Тому що почався Майдан.
Janukowycz jest rekordzistą, zafundował nam w ciągu ostatnich 10 lat dwa Majdany.
Знаєте, Янукович рекордсмен. Він зібрав два Майдани за 10 років.
Бо з нами дух свободи дух. У моїй країні зацвіте калина, і хто силу має, до вершин зійде, і розправить сокіл свої Крила у стрімкім польоті волю він знайде. У моїй країні зацвіте калина, і хто силу має, до вершин зійде. І розправить Софію свої сильні крила, у стрімкім польоті волю він знайде.
То є типа польовий штаб, но на Майдані.
To jest taki polowy sztab na Majdanie, zwany jurtą.
Штаб руху. Ну, називаємо юрта. Тут приходять з заходу, з півдня і з півночі, і центральної, і з Києва.
Tutaj przychodzą wszyscy ze wschodu, z zachodu, północy i południa i z Kijowa.
Tu wszyscy mogą przyjść, tak?
Всі.
Tak?
Так.
Można wszyscy
Wszystkie,
Да,
mogą przyjść tutaj, tak?
так, так.
демократично.
То є демократія. Демократична наш, по-нашому українську народна влада.
Po ukraińsku tu jest władza narodu.
Dawno wy tu przyjechali?
2 місяці.
2 miesiące już tu jesteście?
Так.
No i co robicie? Jak tu żyjecie?
Годую хлопців, допомагаю, получаю задоволення, що їм добре, що вони задоволені.
Gotuję chłopcom, pomagam, cieszę się, że jest im dobrze, że są zadowoleni.
Підтримую Майдан, ходжу на барикади.
Wspieram Majdan, chodzę na barykady, jestem zadowolona.
Я дуже задоволена, що люди дякують мені за те, що я приготовлю їм їсти.
Ludzie mi dziękują za to, że jestem z nimi.
To możemy Polakom powiedzieć, że tutaj zawsze mogą przyjść.
Да, завжди.
Так.
Як приїдуть на Майдан, Хрещатик 1, 1, Хрещатик 1, Юрта, Народний рух України.
Чорномор.
The Popular Movement of Ukraine.
Mogą tu zawsze przyjść.
Да, і ми приймемо, гарна гостина буде.
Рано, утром, ночі.
Ciepła herbatka.
Харбатка, трускавки.
No truskawek nie ma.
Канапки,
Будуть.
Ale kanapki, tak?
будь є.
Канапки будуть.
Борщ, що є, то що в нас, то і у вас.
Nazywa się Budynek Profspilok Ukrainy. To jest taka organizacja, jaka organizuje wszystkie takie organizacje z całej Ukrainy, społeczeństwa. Tutaj można przyjść, pospać, pogrzeć się, najeść się, coś do zjedzenia jest. I to wszystko jest zorganizowane tylko wolontierami. Ludzie z całej Ukrainy, co jest z Kijowa, mieszkańcy, kupują to w supermarketach, przynoszą tutaj różne rzeczy, co zrobili sami w selach, w domach, takie zagotowane na zimę rzeczy i kupują w supermarketach, a także różne duże supermarkety, sieci restauracji to gotują i przywożą tutaj. Duża solidarność, całej Ukrainy jest solidarność.
Дякую.
Jestem z Zaporoża, no, z Ukrainy. Teraz studiuję w Polsce, już drugi rok, We Wrocławiu.
Gdzie?
I tak, a jestem tutaj, bo jestem na Majdanie. Robimy herbatę, zupę, kaszę z mięsem i też robimy to w nocy. I to jest właśnie moja zmiana i od 10 wieczorem do 12 to tym się zajmujemy. Trudno coś powiedzieć, jak to będzie, bo zmienia się zdanie. Myślałam, już miałam nadzieję, że władza zrobi jakieś kroki kolejne, ale widzę, że nie chce nic robić ta władza, a ulica zrobiła naprawdę dużo.
Чудовий край, чарівний край, черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда.
Dzisiaj u nich koncert jakiś tam my nazywamy się to koncert na krwi i kościach Ukraińców, którzy tutaj zginęły. To po prostu już nie cyrk, to już nie śmieszno, to po prostu już chory szpital. Tam nie tylko Berkut, tam wiele milicjantów. Chłopaki też coś zbuntowali się, myśleli, że jakiś tam napad będzie, coś tam takiego, ale w porządku przyjechali i tłum zebrał się tych milicjantów, Berkutów i tworzą tam koncert swój, jakiś chory taki. Wielki tłum tego Berkuta i nie wiadomo co, trzeba być na baczności. A na jutro zapowiadałem jeszcze jakąś zadymę ze wschodnich rejonów Ukrainy. Zbierałem tytuszek na jutro z 500 czy 4, Tak, 400 albo 500 człowiek, żeby niby to zaczynali czyścić ten Majdan.
Tych dresiarzy. Będą prowokować.
Prowokować, coś bić witrynę, jak w nocy wczoraj było, jak wybuchówku pod bombę podrzucili, u człowieka oderwała pięść, amputowali cztery palce, u drugiego oko podbili. I cały czas, co dzień przywożą z Rosji tytuszki, przywożą, które tam sami odpowiadają nich, no, zmuszają ich, żeby oni prawdę mówili, ale nie zmuszają co mówić. Mówią sami od siebie, że są z Rosji, dokumenty są w Rosji, z Rosji. Przyjeżdżają tłumy, tłumy.
Skąd ty tak dobrze umiesz po polsku? Jesteś Ukraińcem.
No właśnie, w Charkowie urodził się, babcia, wszyscy, mamusia, wszystko z Charkowa, spod Charkowa, ze starych prababcia miała pasykę swoje, bdzioły, miód. No, ale ja w 90-ch na początku pojechał do Polski, bo tutaj już w Ukrainie nie było co w ogóle, no jakby, no wszyscy kto gdzie latał, ale w Polsce było z Ukraińcami żyć to nie do zniesienia i mieszkał tylko z Polakami i tak się I tą kulturę zahaczył, złapał, a teraz to już mój drugi kraj i już za niego <laughs> też jakby stoję.
Widzę, że na sercu jest polska flaga.
No pewnie, że.
No to Pokaż ją.
I ukraińska. Aha. No to ja tak noszę, bo czasami mówią, że o, jakiś może tam prowokator, ale dziewczyna wysłała no, z Polski, znajoma. I kiedy jakieś zdarzenia, żeby u Polaków też była jakaś wiedza, że nie trzeba bać się.
Polacy, my jest bracia. I za wolność walczymy. Może to jest pierwsze w historii, że my jest tak razem. I my powinni być razem na zawsze. I naprawdę u nas powinno być od morza i do morza wielkie państwo. I jeżeli wy nie podtrzymacie Ukraińców, nikt tego nie zrobi.
Tęsknimy, tęsknimy za Polską. Jakby to nie było.
To taka rozdarta dusza między Ukrainą a Polską.
Rozdarta. My jak tam mieszkali. No i Trzeci zawał.
A dlaczego mąż zmarł?
49 lat. No. Ale nic. Musimy żyć dalej, musimy walczyć. Ja myślę, jakby on był żyw, to byłby tutaj obok mnie. Bo to był polski Ukrainiec. Oj, <laughs> przepraszam. Troszkę świeży jeszcze, 10 miesięcy, to jeszcze tak. Ale nic. Mam czwórkę dzieci i muszę tutaj być za nich. Mam Konradka, mam Hubercika, mam Gajeczkę, mam Stanisława.
To same polskie imiona.
Na pewno.
To wszystkich pani wychowuje w duchu polskim.
Tak. Będę chyba do poniedziałka i później zmiana, bo troszeczkę kobieta jest kobieta, trzeba skrzydełka troszeczkę rozprostać, a później znowu z powrotem tutaj. I tak.
Ile tu będziecie stać?
Do końca. Do końca, do zwycięstwa.
Jaki ten koniec będzie?
Myślę, że będzie dobry. Myślę, że będzie dobry. Bo innego końca to ja nie widzę. Bo jak tutaj będzie co, nie ten koniec, co... No to i nam będzie koniec.
Liczę na to, że zwyciężymy i wszystko będzie ok. Ja będę mieszkał w tym państwie. Ukrainę bardzo kocham i mam dwójkę dzieci, bardzo chcę mieszkać tu. A jeżeli nie daj Boże coś będzie nie tak, to będę próbować, żeby uciec. Będę zwracał się do konsula polskiego, prosić o pomoc, żeby Mieć jakąś gwarancję, że moja rodzina będzie zabezpieczona i będzie pod ochroną Polski. Moja twarz jest otwarta przed europejskimi kamerami i przed telewizją polską. Przed ukraińskimi to jestem o tak cały czas. Bo już tyle czasu i mam już takie próby, że jak dawałem wywiady, to następnego dnia już miałem w domu gości z policji.
З духами спочилих праведників, душу рабів твоїх спаси упокой, і прийми їх до блаженного життя біля тебе, чоловіколюбчий, в оселях твоїх, Господи, де всі твої святі спочивають, упокой і душі рабів твоїх, тут нами нині поминаємо, ти єдиний чоловіколюбець. Ти єси Бог, що зійшов до пекла, розбив кайдани закутих.
Ми готові віддати життя за то, щоб Україна стала вольною і bardzo dużą країною.
Я дуже щаслива з того, що коли влада
Mimo tego, że władza blokuje z Polski pomoc humanitarną, jestem szczęśliwa, że jednak tu na Majdan dociera.
дрова на Майдан. Чому ми тут, власне, опинилися?
Ktoś nad tym czuwa, jestem wdzięczna Polakom, że są z nami, okazują nam przyjaźń.
Але ми дуже вдячні, що поляки з нами. Я горджуся вами.
Chociaż władza od nas odwraca się, sąsiedni kraj, jaki by on nie był, ale jest bardziej demokratyczny, po prostu wolny.
Коли чую, що влада одвертається, а сусідня країна, нехай вона буде, якою б вона не була, але вона вже вільніша, вона не вільніша, вона вільна. А ми ще от в тому живемо, то я горджуся тим, що нас підтримують такі люди.
A my jeszcze stłamszeni. Jestem dumna, że wspierają nas tacy ludzie.
Дякуємо вам. Поляки, дякуємо.
Audycja finansowana przez sponsora Centrum Monitoringu Społecznego i Kultury Obywatelskiej ze środków budżetu samorządu województwa dolnośląskiego.